Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj o tym, co siejesz, to zbierasz, czyli o prawie przyczyny i skutków. To, co jest moim zdaniem kwintesencją naszego życia. To, co dajemy, to zbieramy. To, co siejemy, to zbieramy. Czyli wszystkie nasze myśli, wszystkie nasze słowa, czy to, co piszemy, wszystkie nasze czyny, to potem do nas przychodzi z powrotem. Nie dokładnie w takiej samej formie, ale jest dokładnie lustrem tego, czym my jesteśmy. Więc my widzimy na zewnątrz to, co mamy tutaj w środku. Więc aby zmienić to, co na zewnątrz, musimy zmienić siebie. Jeżeli interesuje Cię taki temat, zostań ze mną do samego końca, zasubskrybuj ten kanał i zaczynamy. Aby zrozumieć prawo przyczyny i skutku, <laughs> trzeba zrozumieć to, że wszystko, co siejemy, każda myśl, każde słowo jest ziarnem. Ziarnem, gdzie po prostu my rozprzestrzeniamy to, rzucamy te ziarno na prawo i lewo i później przychodzą do nas plony. Więc cokolwiek myślisz, cokolwiek mówisz, ma bezpośredni wpływ na to, co przejawi się w Twoim życiu. Myśli są tak zwanymi nasionami, które siejesz w swojej rzeczywistości. Więc jeżeli chcesz, aby Twoja rzeczywistość się zmieniła, musisz zmienić swój sposób myślenia. Skutek zawsze odpowiada przyczynie, więc nie można oczekiwać, że jakaś drobna, mała zmiana przyniesie ogromne rezultaty. Tak samo w drugą stronę. Jeżeli popełnimy jakiś mały błąd, to nie musimy się karać i oczekiwać, że wydarzy się coś strasznego. Jeżeli Twoje myśli są negatywne, to będzie dużo negatywów przejawiało się w Twoim życiu. Będą przychodziły osoby, sytuacje, wydarzenia, które będą odpowiadały temu, co masz w sobie, to, o czym myślisz, to jaką osobą jesteś. Natomiast jeżeli myślisz pozytywnie, oczekujesz, że świat jest pozytywny, widzisz w ludziach dobro, to to dobro będzie do Ciebie wracać. To są właśnie te Twoje nasiona, które później zbierzesz jako te plony, plony w Twojej rzeczywistości. I właśnie to prawo przyczyny i skutku pięknie pokazuje nam, jak wszystko jest ze sobą połączone, jak my, ludzie, jesteśmy połączeni ze sobą, jak jesteśmy jedną świadomością, jak cały ten świat, przyroda i wszystko wokoło jest tak naprawdę nami, bo wszystko, co jest na zewnątrz, odpowiada temu, co jest tutaj w tobie. To oznacza tylko jedno, że między nami, tymi rzeczami, które są między ludźmi, między zwierzętami, są takie delikatne niteczki, które po prostu wszystko ze sobą łączą. To, co robimy w jednym obszarze, tak naprawdę wpływa na wiele, wiele innych. I na przykład zmiana na pozytywne relacje z innymi ludźmi może potem przenieść się na Twoje sprawy zawodowe, czy jakiekolwiek inne. I tam będziesz widziała te realne, pozytywne zmiany, bo Ty zaczynasz tutaj łapać się na tym, co myślisz i zamieniać wszystkie negatywy na pozytywy. Także narzekanie, mówienie negatywów, obrażanie innych, szukanie innych, ich wad będzie powodowało, że to będzie wracało Nie do ich życia, tylko do Twojego. Ty to sobie robisz, nikomu innemu. Wszystkie negatywy, które puszczasz w świat, wracają do Ciebie. Dlatego trzeba świadomie korzystać z tego prawa. Trzeba wiedzieć, że takie prawo istnieje. Jeżeli chcesz kontrolować swoją rzeczywistość, swój los, chcesz wpływać na nią w pozytywny sposób, pierwsze uruchamia się świadomość. Potem zaczynasz patrzeć na to, o czym myślisz, co wypowiadasz i zmieniać to na to, co chciałabyś, aby w nim było. Czyli Twoja rzeczywistość będzie się dostosowywać do Ciebie, do tego, jaką Ty osobą jesteś, więc zmiana najpierw musi nastać w Tobie. I niestety nie zobaczysz tych efektów od razu, tylko zobaczysz je z opóźnieniem, więc nie oczekuj, że jak Ty na przykład powiesz teraz coś dobrego, a przez wiele, wiele lat byłaś negatywną osobą, szukałaś tylko i wyłącznie negatywów, to musisz mieć tą świadomość, że jeszcze konsekwencje tych działań do Ciebie będą przychodzić przez pewien czas, ale szybko to można skrócić. Zaczynasz wprowadzać pozytywne myśli, zaczynasz łapać się na tym, co masz tutaj w swojej głowie i co najważniejsze, zaczynasz czynić dobro pod każdym względem. Ja mam taką zasadę, że jeżeli coś mi się nie podoba w moim życiu, jeżeli coś mnie irytuje, ktoś, coś nie podoba mi się, czy na social media, czy w życiu, po prostu odcinam się od tego emocjonalnie. Albo to odobserwuję, nie patrzę już na to, wtedy mnie to przestaje irytować, nie mam tego w mojej rzeczywistości, skupiam się tylko na dobrych rzeczach i polecam Tobie też skupiać się tylko na dobrych rzeczach, odfollowować wszystko i wszystkich, którzy Cię denerwują, którzy Cię triggerują w jakiś sposób i skupiać się tylko na dobrych rzeczach. Szukać w życiu pozytywów. Jeżeli zasiejesz cokolwiek w realnym świecie, normalnie w ziemi, weźmiesz ziarno i zasiejesz i zaczniesz to podlewać pozytywnymi myślami i ciągle w kółko przez cały czas, to wyrośnie po pewnym czasie i przyniesie Ci cudowne plony. Tak samo jest z tym prawem. Najpierw musisz zasiać pozytyw, podlewać to pozytywem, czymś dobrym, to wtedy do Ciebie przyjdzie również bardzo dużo dobrego. Więc patrząc z perspektywy właśnie tego prawa przyczyny i skutku, to my jesteśmy kreatorami swojej rzeczywistości. Cokolwiek tylko przychodzi do naszego życia, najpierw było w naszej głowie. I to nie jest dosłowne. To nie jest tak, jak podchodzisz do normalnego, realnego lustra, patrzysz w niego i widzisz swoją postać, to przychodzi do Ciebie w trochę inny sposób. Jeżeli myślisz o czymś negatywnym, to to nie przychodzi jeden do jednego, tylko to do Ciebie przyjdzie z innej strony, przez kogoś innego, ale zatriggeruje w Tobie podobne emocje, podobne uczucia. My tworzymy swoją rzeczywistość. Każdy element w naszym życiu to nasza kreacja. Tylko my mamy realny wpływ na to, co się dzieje wokoło nas, ponieważ to my Jesteśmy paniami bądź panami tego, co tutaj jest, naszych myśli. Więc jeżeli Ty twierdzisz, że w Twojej głowie same myśli się kotłują przed pójściem spać, czy gdziekolwiek indziej, nie kontrolujesz w ogóle myśli, to musisz wiedzieć, że też nie kontrolujesz swojego życia i swojej rzeczywistości w stu procentach. Można również porównać to do lustra, że podchodzisz do lustra i dajesz mu smutną albo złą czy negatywną minę. Co otrzymujesz w lustrze? Dokładnie to samo. Więc nie można oczekiwać, że Ty wysyłasz do świata negatywy, pisząc negatywne komentarze, oceniając innych ludzi, szukając innych tylko i wyłącznie wad i oczekiwać, że będziesz widziała uśmiech, pozytywy i cudowne odbicie. To nie działa w ten sposób. To Ty musisz podejść do tego lustra i się uśmiechnąć. To Ty musisz podejść do tego lustra i zobaczyć dobro. Ty musisz dać ten uśmiech. To Ty musisz dać te pozytywy najpierw, żeby odbicie pokazało Ci pozytywy. Więc jeżeli jesteś osobą, która myśli, że życie Ci się przytrafia, jeżeli przytrafiają Ci się negatywy i nie wiesz, co masz z tym zrobić, myślisz sobie, dlaczego to ja przyciągam to wszystko, dlaczego to mi się dzieje, musisz spojrzeć głębiej, w głąb siebie, zauważyć te mechanizmy, którymi Tobą kierują, może jakieś właśnie stare wierzenia. To, w jaki sposób widzisz świat, jest właśnie tym wszystkim, tym zbiorem z przeszłości, wszystkich Twoich przekonań, właśnie starych wierzeń i ogólnie Twojego sposobu myślenia. Więc jeżeli chcesz zobaczyć pozytywne, piękne życie, piękną rzeczywistość, zacznij od siebie i zacznij to robić małymi krokami. Po pierwsze, zauważaj swoje myśli, bo ja często, nawet teraz, jak już praktykuję to, jak widzę wspaniałe rzeczy, które się zmieniają w mojej rzeczywistości, to i tak, i tak widzę, jak czasem włączają się te automaty i jakieś prowadzę rozmowy z kimś wyimaginowanym. To wszystko, o czym pomyślisz, to wszystko, o czym ja pomyślę, będę potem widziała w moim życiu. Więc od razu jak się łapię tylko, to sobie myślę, okej, tylko żartowałam, tego nie było, wchodzę na neutral, wysyłam tej osobie, z którą gdzieś tam rozmawiałam, czy prowadziłam jakieś dialogi, czy kłóciłam się, czy cokolwiek w mojej głowie, od razu daję błogosławieństwo. Jak to mówi kanał Moc nasz, naszych serc, trzeba po prostu wysyłać pozytywną energię, błogosławić wszystko i zobaczycie, że świat naprawdę przepięknie się zmieni i ludzie wokoło będą odpowiadali na twoją, na twoje częstotliwości, na to, jak ty wibrujesz. Jeżeli ty wibrujesz pozytywami, to oni też będą do ciebie w ten sposób podchodzili. Wszyscy wokoło są aktorami w naszej rzeczywistości i będą zawsze, oprócz tego, że są oddzielnymi bytami i mają swoją własną rzeczywistość, To my przez to, że jesteśmy połączeni, zawsze odpowiadamy innym na ich założenia, na ich przekonania, na ich wierzenia. Więc my sami odgrywamy pewnego rodzaju rolę wobec innych ludzi. Dlaczego jesteśmy dla przykład dla innych mili, a dla innych jesteśmy nieuprzejmi? Zastanawiamy się, przecież ja taka nie jestem. Czemu ja jej to powiedziałam? My odgrywamy pewne role według przekonań danej osoby. I pomimo, że ta osoba nie mówi nam o swoich przekonaniach, to my to wyczuwamy, ponieważ my jesteśmy połączeni. My jesteśmy aktorami w ich życiu, oni są aktorami w naszym życiu. Więc zawsze wszystko wokoło będzie się dostosowywało do tego, jak my tutaj, co my tutaj mamy, jak my wibrujemy i jakimi osobami jesteśmy. Więc najpotężniejszym narzędziem do zmian swojej rzeczywistości jest coś bardzo prostego, banalnego, bezpłatnego i masz to od tak. Myśli. Nasze myśli to najpotężniejsze narzędzie kreowania. Od tego się wszystko rozpoczyna. Wszystko, co mamy wokół siebie, zaczęło się od myśli. Nie ma jakiegokolwiek przedmiotu, który by nie rozpoczął się od myśli. Zawsze pierwsze co była myśl. Bardzo ważne jest również, aby mieć czyste intencje, aby mieć intencje co do swojego życia, to co robisz, żeby miało jakąkolwiek intencję. Dlaczego ja to robię? Po co ja to robię? I skupienie. Bardzo ważne jest, aby skupić się na tym swoim celu. Wtedy przekierowujesz całą energię, wszystko, co jest w tobie, skupia się tylko i wyłącznie na twoim celu. Skupiając się na innych, szukanie w innych wad, szukanie negatywów, patrzenie na to i na tamto, tam rozpraszasz swoją energię. Skup się na sobie, na tym, jak ty chcesz żyć, jakie ty chcesz mieć otoczenie, w jaki sposób chcesz żyć. Bo nie chodzi tylko o to, aby się koncentrować na myślach i zaczynać, o nie, nie mogę tego, nie mogę myśleć o tym, nie mogę myśleć o tamtym, tylko w sposób bardzo naturalny przejść na dawanie dobra. I to nie chodzi o to, że teraz masz się zapisać gdzieś na wolontariat jeden, drugi, trzeci i pomagać gdzieś w schroniskach i tak dalej, bo tutaj chodzi o drobne gesty każdego dnia dla każdego. Wchodzisz do windy, mijasz się z kimś, daj komuś uśmiech. Bezpłatne, chwilowe, trwa parę sekund. Coś się wydarzyło, zapytaj się tą osobę, czy wszystko jest okej. Drobne, małe gesty. Jeżeli chcesz robić coś dużego, jak najbardziej. Ale tutaj chodzi o to, żeby byś, żebyśmy my zmienili te właśnie małe rzeczy w codzienności, żeby każdego dnia dawać coś dobrego światu, coś pozytywnego. I wtedy zaczynają się pojawiać pierwsze kiełki i zaczyna rosnąć i rosnąć, aż w końcu zaczynasz zbierać plony swoich nowych myśli, bo jest czas siania i jest czas zbiorów. I jest też ten okres, w którym to wszystko musi właśnie pięknie wyrosnąć, żebyś Ty mogła zebrać wszystkie plony swojej nowej, nowego sposobu myślenia. Pamiętaj, że życie to jest Twoje dzieło. Możesz bawić się tym, jak tylko chcesz. Możesz trzymać je w rękach jak plastelinę i po prostu wyrzeźbić najpiękniejsze rzeczy. Możesz też rzeźbić negatywne rzeczy. Wszystko zależy od Ciebie. Oczywiście każdy chce żyć pięknym życiem, chce mieć pozytywy, wspaniałe jakieś sytuacje, Jakieś niespodzianki, dobrych ludzi wokoło. Każdy tego chce. Więc jeżeli tego pragniesz w swoim życiu, teraz, w tym momencie, to Ty musisz być tą zmianą. Więc podsumowując, to co siejesz, to będziesz zbierać. W każdym momencie masz wybór. Możesz wybierać swoje myśli, swoje słowa i czyny. To Ty jesteś twórcą swojego życia. Jeżeli siejesz dobro, miłość i wiarę w siebie, to właśnie przyciągniesz do swojego życia. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, zostaw mi łapkę w górę. Zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!